O! Jest i cennik.
Jest i on!
Może, może poprosimy Sentino, żeby nam dżingielek chociaż w takim razie stworzył.
Nie, nie zrobię.
No weź, no jak nie? Zrzucimy się.
Tutaj się zauważyć, że bardzo ceny podskoczyły, bo przecież trzy lata temu Sentino jak pisał zwrotkę na album tego Queby, to wtedy wziął piątala, ale zł- złotych. Nie wiem, czy pamiętacie słynną Spineo
Tak.
No tak, no.
Tak było.
No nic, no.
Szczerze mówiąc, przeanalizowaliśmy to trochę i to nie są jakieś kosmicznie niesamowite stawki, tak paradoksalnie.
o hajs.
No załóżmy, że słuchajcie, Kizo y, ma diamentowe single, czyli udokumentowane półtorej bańki z jednego, y, zarobionego z jednej piosenki, tak? Więc tak. Czymże, czymże byłoby wydać jakieś e, pięć tysięcy żeby, euro, żeby ci tekst napisał s, y, król Sentino? I z ref...
Tym bardziej, że
Aha, a numeru, a refrenu. Hmm, to jest ciekawe, kurwa.
Ja tyle, tyle jeszcze nie biorę, no.
To jest ciekawe, bo refrenu to no, pięć tysięcy euro razy nawet te pięć złotych, to mamy dwadzieścia pięć koła, no to wariacie, no.
Pytanie brzmi, jaki cennik za napisanie numeru w takim razie ma najsłynniejszy ghostwriter w Polsce?
Grande?
Tak.
Uuu, no, ciekawe.
Za Sentino to i tak za małe kwoty, kwoty ktoś napisał.
<laughs> no to też trochę prawda.
No.
No jak tam kurwa pięćdziesiąt złotych na, na ulicy leży w Berlinie?
Ja tak samo, mordo, uważam, że... Tak samo chciałem powiedzieć, że tyle to tam u niego na ulicy w Berlinie leży, więc aż dziwne, że on w ogóle musi jeszcze się schylać po to i pisać coś komuś.
Czyli tak, za pięć tysięcy napiszę cały numer, czyli tobie zwrotkę, napiszę refren za trzy i pół koła, ale to jest z wykonaniem, no nie wiem, czyli to jest osiem i pół tysiąca euro.
Za cały numer mówisz, ile by wziął, żeby od A do Z w ogóle ci stworzył.
No, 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 dokładnie. Żebym nic nie musiał robić.
Liczymy na szybko. Jeszcze beat powinien klepnąć.
Jeszcze... Właśnie.
Mi to się zdaje, że nawet jakbyśmy wybrali tą najdroższą opcję, ten feat z udziałem, to jednak, kurczę, on by się zwrócił to siedem i pół kloca, nie?
szesnaście tysięcy euro.
Mimo wszystko, jakby został wyprodukowany w miarę ten numer, dołożony jakiś teledysk, to myślę, że z samych, z
Tak jest.
Tylko każdy, kogo by było stać na, te, na to, z muzyki też, to by stwierdził, że po co mu Sentino, skoro sam to może zarobić,
samych reklam na YouTubeku.
No tak, to jest trochę, trochę, trochę zaprzecza sobie, z tym niemniej jakiś, nie wiem, mega bogaty dzieciak banan.
no. No tak.
Starzy mu może by, wiesz, kupują mu iPhone'a za chuj wie ile hajsu.
Absolutnie jest to do, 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 zrobie, do zrobienia.
Najważniejsze, na, na, najwa-, najważniejsze pytanie brzmi, czy to jest cennik, który podał nam Sebastian czy Alvarez, bo to są, wiecie,
A, albo Sentino.
Rap News. News.